Witajcie, tu Andrzej z witryny Świat Ducha. Dzisiaj krótki temat przyjemności przy narcyzie ukrytym, jako że przed nami Wielki Czwartek, przyjemności przed okresem bez przyjemności, czyli Wielkim Postem. Przynajmniej tak to jest tradycyjnie ustalone. A narcyz czy narcyzka ukryta jest jak taki Wielki Post. Nie chcę, żebyście bez niej mieli przyjemności. Oni nie chcą, aby cokolwiek, co sprawia ci przyjemność, zabierało uwagę od nich. To jest bardzo ciekawe zdanie. Nie chcą, aby cokolwiek, co sprawia ci przyjemność, zabierało uwagę od nich. Jeżeli masz jakieś aktywności osobiste, które cię rzeczywiście nakręcają, które ci dają żywotność, które ci dają wsparcie, wzmagają chęć do życia. Jak narcyz ukryty się patrzy na to, to mu żal, że to nie on, że to nie ona ci daje tyle przyjemności, że to nie ona jest taka ważna w twoim życiu. No przecież ona powinna być taka ważna. Przecież jakakolwiek przyjemność, jakakolwiek żywotność powinna się dziać z jej udziałem. Jeżeli gdzieś wyjeżdżasz, no ale dlaczego tak ci się dobrze tam dzieje? Dlaczego ty nie chcesz zostać z nią, z nim? No a dlaczego? To przecież to jest niewyobrażalne. Tam się po prostu zaczyna gotować. Pokrywka zaczyna <laughs> na tym garku podskakiwać aż. Jeżeli ktoś na przykład spotyka się z osobami, które kocha, które lubi, to tam jest zazdrość. No ale dlaczego mnie tam nie ma? Dlaczego ja z tego nie korzystam? Przecież ten ktoś, kto jest ofiarą narcyza ukrytego, jest postrzegany jako część jego, jako wręcz własność. Przecież jak to, dajmy na to, kopiecie w ogródku ziemię łopatą. I co, wasza łopata ma być bardziej zadowolona od was?
No to jest niemożliwe. Przecież to wy macie być zadowoleni z tego, że łopata kopie ziemię, tak? To tak samo i narcyz ukryty, narcyzka ukryta wobec was może się zachowywać, że no dlaczego ty takie przyjemności przeżywasz beze mnie? Nie po to cię karmiłam, nie po to cię woziłam do lekarza. Coś mi jesteś winny. Coś mi jesteś winna. Masz spłacać swoim życiem. A im bardziej, im więcej pokazujesz, że rzeczywiście lubisz to, co robisz, że cię to kręci, że cię to zaangażowuje w odosobnieniu od tej osoby, tym bardziej on to wkurza. No bo to jest narcyzm, to jest zachłanność na uwagę. Zachłanność na uwagę. Kiedy zaczynam robić coś, co mi daje przyjemność, może się zaczynać argumentowanie. Może się zaczynać jakaś cicha kampania przeciwko mnie. Jakieś takie spojrzenia z ukosa, takie dawanie odczucia, że to nie jest całkowicie w porządku, że po tamtej stronie jest niechęć. To wiecie, to jest taka pasywna agresja, taka niewypowiedziane coś, ja ci tego nie powiem, ale ty się domyśl, bo to nie jest w porządku, że się tak ekscytujesz tym. No co ty tam robisz w tym komputerze? Co to jest? Czemu tak długo? Dlaczego ty tak to grasz w to? W te gry jakieś dziwne. Po co ci to? Przyjemność jakąś? Nie, oni nie postrzegają, że ty masz przyjemność. Oni postrzegają, że ty masz przyjemność bez nich. Tam jest postrzeżenie razem z ich osobą. To jest tak ciężkie. Narcyzi ukryci są strasznie ciężcy.
Uczuciowo, emocjonalnie, to aż po prostu spływa jakimś ołowiem, jakimiś, można sobie to wyobrażać, że to jakieś takie ciężary tam są przywieszone. I on czy ona będzie pokazywać, no zobacz, jak mi ciężko, a ty się jeszcze cieszysz. Przecież to jest niemożliwe, żebyś się cieszył. Prawda? No właśnie. A dlaczego pączki? Pączki są możliwe do skontrolowania, możliwe do zmanipulowania. To znaczy, ten narcyz czy ta narcyzka może sama zrobić pączki, ciasto, może zrobić ci wystawną kolację, może ci zrobić imieniny, urodziny. Narcyzi ukryci bardzo lubią się angażować tak, żeby uruchomić kredyt na swoją korzyść, żeby ich wartość była większa i żebyśmy my musieli coś spłacać, żebyśmy byli coś winni. Wtedy się dobrze czują. No bo jak to oni mieliby coś nam dawać w odwdzięczeniu się? Niemożliwe. Przecież oni nikomu nic nie są winni. To świat wobec nich jest taki niedobry. To świat wobec nich jest winny. To wobec inny jest tamto, śmamto. Nie umieją często brać pod uwagę zwykłych zależności, jakie są w świecie, ekonomicznych na przykład. To ekonomia i narcyz ukryty to rozjechali się na skrzyżowaniu wiele kilometrów temu. Ale pączki z jakimś wspaniałym nadzieniem, no zobacz, specjalnie dla ciebie kupiłam. Zobacz, jakie wspaniałe, jakie dobre, no weź, spróbuj. Zachwyć się mną, nie tym pączkiem, mną się zachwyć, bądź mi wdzięczny. No czemu nie jesteś mi wdzięczny? Czemu nie jesteś mi wdzięczna? Przecież tak się dla ciebie staram.
To jest jak wąż boa dusiciel, wiecie. Oplata się i powoli dusi ofiarę. Powoli dusi ofiarę. I ten pączek po prostu w gardle staje. To nie można przełknąć tego. To się nie daje. I w pewnym momencie już człowiek się zastanawia, ale o co tu chodzi? Czy to naprawdę chodzi o te pączki, o to, żeby było przyjemnie? Bo my czasami bardzo chcemy czegoś przyjemnego, chociażby właśnie smaku przyjemnego. Tyle, że w pobliżu narcyza ukrytego, narcyzki ukrytej jest to niemożliwe. Nie może być lekko, nie może być łatwo, swobodnie. Tam nie ma swobody, nie ma przepływu swobodnego, ruchu. To jest takie przygniatające. O wiesz, bo tutaj pączki kupiłam. Jakie dobre pączki. To wszystko się kręci wokoło narcyza. Dlatego jest to narcyz ukryty, dlatego się nazywa narcyzm. To jest taki egoizm właśnie posunięty do którejś potęgi. No mam nadzieję, <clears throat> że się powoli z tego wysuwacie, że to, że ja wam to mówię, to daje wam wskazania świadomościowe, że tak się dzieje. My wręcz nie jesteśmy w stanie <laughs> zmienić tamtej osoby. Może nawet nie zmienimy jej machinacji, kontroli jej nie zmienimy. Nie zrobimy tak, że ta narcyzka przestała być sobą taka, jaka jest. Te manipulacje tam będą, takie jakie są. Natomiast my będziemy tego świadomi i coraz mniej będziemy na to podatni. Z powodu właśnie świadomości. Ja będę widzieć, że tam jest potrzeba tej świadomości. Można tamtej duszy powiedzieć, no widzę, że jesteś skupiona na sobie totalnie. Tak w myślach można sobie powiedzieć do tamtej duszy. Można nawet napisać list na kartce papieru, którą się później raz przeczyta, a drugi raz zniszczy, żeby nie było śladów, prawda? Można takie listy terapeutyczne pisać sobie.
Można właśnie powiedzieć tam wewnętrznie, widzę cię, co robisz i nie mam zamiaru w to wchodzić. To jest twój świat, twoje pomysły na życie. Jeżeli to chcesz wybierać, to sobie bądź z tym. A ja mam swoje życie. Moje życie należy do mnie. Moje życie jest dla mnie. Moje życie nie jest po to, żebym ja rozdawał to ludziom, którzy żebrzą, bo to są żebry po prostu. To są żebry, to są takie manipulacyjne sposoby żebrania. No weź mi daj jeszcze, no zobacz, ile ty masz, a ja tak nie mam. No to co, nie zlitujesz się, nie ulitujesz się nad biednym i nie dasz? Żebranie to jest po prostu nadużywanie nas, biorąc pod uwagę, że tamta osoba sama siebie poniża, sama siebie nie docenia, sama nie chce zobaczyć u siebie zasobów własnych. Może jest skrzywdzona, może jest straumatyzowana, ale to naprawdę nie jest nasz obowiązek, żebyśmy my aż tak bardzo pomagali tej osobie, żebyśmy ją aż tak bardzo przekonywali, no weź się w garść, weź zobacz, co z tobą jest, bo najczęściej tam ta osoba nie chce w ogóle popatrzeć się na siebie, co robi. Bo może od dziesiątków lat żyć na tym samym sposobie zasilania emocjonalnego, uczuciowego. Jeżeli by się chciała przebudzić z tego, fajnie, ale najczęściej tak nie jest. Najczęściej to jest już tak zakorzenione, że po prostu, jak to mówią, szok. My coś mówimy, a tam nic. Zero. Zero. Kiedyś tak miałem. Ktoś bliski mówi tak, no co ty tak przy tym komputerze siedzisz? Co ty, czemu ty tak jest? Tyle czasu przy tym komputerze siedzisz. Nie pogadasz ze mną. Ja mówię, to przyjdź do mnie. Ty do mnie w ogóle nie przychodzisz i w ogóle nie zaczynasz rozmowy, to po co ja mam do ciebie przychodzić, jak widzę, że nie chcesz rozmawiać ze mną? Się zajmuję swoimi sprawami, tak?
Ale wyrzut był. Wyrzuty. Wyrzuty czego? Wyrzuty wobec nas są stosowane, żeby wzbudzić w nas poczucie winy, czy nawet wstyd. Takie poczucie winy, że ja coś, jeżeli coś robię dla siebie, to jednocześnie robię coś przeciwko komuś. To jest właśnie narcyzm ukryty. Także mówię, my mamy prawo żyć dla siebie swoje życie. Nawet jeżeli nasi rodzice uważali, że jesteśmy ich przedłużeniem, nawet jeżeli nasi rodzice nie dawali nam, żebyśmy poszli w zdrowe przyjemności, nie w pączki, ale w zdrowe przyjemności, jeżeli nawet nie byli zainteresowani. Ale wiecie, bo dziecko chce, żeby rodzic potwierdził mu te jego takie pierwotne, dziecięce zainteresowania, żeby dał mu uprawnienie do tego, że dziecko ma prawo do swojego życia. Dziecko tak jest skonstruowane. To może w dorosłym wieku to się wydaje oczywiście nieadekwatne, bo dorosły potrzebuje mieć upoważnienie od samego siebie i to ma mu wystarczyć. Ale jeżeli jest dziecko, to dziecko potrzebuje. Jeżeli ma dziecko narcystycznego rodzica, no to ten rodzic da mu tylko uprawnienie do tego, żeby być przy nim, przy rodzicu, zajmować się rodzicem. Przykładowo może rodzic dawać uprawnienie do tego, żeby dziecko było polisą ubezpieczeniową na stare lata rodzica. Tak? I to trzeba zobaczyć, że rodzic po prostu sam nie bierze odpowiedzialności za własne życie. Owszem, to jest wiadome, że starszym rodzicom należy i warto pomagać, bo to są też ludzie i w pewnych momentach to jest humanitarne po prostu, żeby im pomagać. W takim czy innym zakresie. Ale jeżeli tamta osoba przez dziesiątki lat przygotowywała się do tego, żeby się uwiesić na własnym dziecku, przygotowywała swoje dziecko do tego, żeby było świetnym wieszakiem, żeby było świetnym podnóżkiem, świetnym oparciem, no to jest patologia po prostu. I takie dziecko może być zniszczone. I my jako dzieci takich narcystycznych rodziców możemy być zniszczeni. I potrzebujemy się podnieść z tego zniszczenia. Uzdrowić się potrzebujemy. I tego wam życzę. I życzę wam zdrowych przyjemności, zdrowych, radosnych Przyjemności dla waszego życia, które to przyjemności nie będą tak jak węglowodany i cukry niszczyły wasze organizmy, tylko że będą was te przyjemności napełniały radością, chęcią do życia, nadzieją na lepsze jutro. Coś takiego ma być w naszym życiu, prawda? Ja przynajmniej to tak rozumiem. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.